No dzień dobry Państwu. Wybrałem się w najlepszą możliwą pogodę do lasu, aby podsumować rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. W końcu, bo już mamy prawie koniec stycznia, a ja dopiero teraz podsumowuję. I robimy to teraz też w trochę innym formacie niż zazwyczaj. Chcę też przetestować parę rzeczy, ale o tym może później, bo w pierwszej kolejności zajmiemy się właśnie podsumowaniem growym i streamowym roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, który był dla mnie dziwnym rokiem. Jeżeli chodzi o sprawy streamerskie, YouTube'owe, to odczułem na pewno jakby działanie TikToka, czy shortsów, czy rolek na Instagramie. Wiadomo, że to jest bardzo popularne. Zwykłe filmy YouTube'owe to raczej trochę mniej, do tego jeszcze ja jestem w kategorii gaming, więc w ogóle mam przerąbane. Ale mimo wszystko jakoś udało się utrzymać na powierzchni, co mnie bardzo cieszy. No dzisiaj przespacerowałem się trochę po lesie, tylko no, pogoda akurat nie dopisała. Ja sobie akurat ten dzień wybrałem, żeby wybrać się i nagrać dla Was materiał, ale niestety cały czas pada praktycznie, więc wszystko mam zmoknięte, cały jestem zamoknięty, notatki mam zamoknięte i mam nadzieję, że sprzęt nie zamoknie, aczkolwiek ryzykuję. Pod koniec roku, majstry, przeprowadziłem parę ankiet na zakładce społeczność na YouTubie. Można było wziąć w tym udział i zagłosować na wasze ulubione serie z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i chciałbym teraz je właśnie wam przedstawić, przedstawić wyniki, które mam tu i są trochę rozdziabdziane, bo mokro wszędzie, ale to nic, wszystko widzę, ja to rozczytam. Więc tak, mieliśmy głosowanie na najlepszą długą serię. Co tu miałem na myśli? Miałem na myśli to, że seria trwała przynajmniej tam powiedzmy z pięć streamów i trzecie miejsce zajął F jeden Manager z ilością, znaczy z osiemnaście procent głosów. Na drugim miejscu, co mnie cieszy, był Stalker dwa, głosów dużo zebrał, dwadzieścia procent. No ale zwycięzcą było, była seria z F jeden dwa tysiące dziewięć. W zasadzie to była F jeden dwa tysiące dwadzieścia, ale na modzie F jeden dwa tysiące dziewięć z Robertem Kubicą. pięćdziesiąt pięć procent głosów, także najwyraźniej wracanie do tych klasycznych yy, lat, czy też odsłon jest po prostu lepsze niż ogrywanie tych nowych F jeden od Codemasters. Yy, Potem mieliśmy najlepszą krótką serię.
I w najlepszej krótkiej serii trzecie miejsce zajął Frostpunk dwa, dwadzieścia procent głosów. Potem był Black Ops sześć, co mnie trochę zaskoczyło, zebrał aż trzydzieści procent głosów. Kampania była ok, ale resztę to wolę się nie, nie wypowiadać, przynajmniej na razie. A wygrało Ready or Not czterdzieści jeden procent głosów. Także spoczko, mi się dobrze nagrywało Ready or Not. I streamy były spoko pod kontencik i granie ekipowe też było spoko pod kontencik, bo tam było śmiesznie. Szkoda tylko, że mieliśmy chyba tylko z dwa albo trzy posiedzenia, może się uda w tym roku trochę więcej. Następnie była kategoria najlepsza seria wyścigowa i na trzecim miejscu znalazło się E A W R C yy, i przegrało ono, bo zdobyło osiemnaście procent głosów, przegrało z F jeden dwadzieścia cztery Kariera, co jest... Yy, no tak zagłosowaliście, nie? Nie będę... Oj. Wygrało za to F jeden dwa tysiące dziewięć ponownie czterdzieści sześć procent głosów, czyli po raz kolejny potwierdzenie, że sięganie do tych starszych lat jest po prostu lepsze. Następna kategoria to najlepsza seria niewyścigowa i trzecie miejsce zajął Eldenos Ringos, sezon drugi z wynikiem osiemnaście procent głosów. Na drugim miejscu Ready or Not dziewiętnaście procent głosów, także tam było ciasno, a konkurencja została zdeklasowana przez Stalkera dwa, czterdzieści siedem procent głosów. No nie powiem, że Stalkera dwa mi się świetnie streamowało i w zasadzie mógłbym go streamować jednym ciągiem, ale ja tak nie umiem streamować jednym ciągiem. Ja tak powiedzmy po czterech, pięciu godzinach grania, czasami nawet szybciej, jakby gasnę w oczach. Dlatego no, musiało to być tak, a nie inaczej zrealizowane, ale dosyć sprawnie poszło i cieszy mnie to, że Stalker dwa tutaj wygrał. Następnie mamy najlepszą serię offline i powiem szczerze, że rok dwa tysiące dwudziesty czwarty pod względem materiałów offline to tak jak wspomniałem, ciężko się nagrywa takie filmy, ponieważ ludzie teraz nie mają czasu, żeby oglądać takie filmy, bo życie, praca i tak dalej, dom, dzieci, no i przede wszystkim TikTok. Dlatego tak odpuściłem troszeczkę te materiały offline w dwa tysiące dwudziestym czwartym, ale w dwa tysiące dwudziestym piątym aktualnie trwa Delta Force, seria z Delty i oglądalność jest kiepska, ale raczej się tym nie przejmuję. Będę sobie po prostu tak dalej, myślę, nagrywać i jak jakaś kolejna gra nam wpadnie w oko, to myślę, że też serię z tego zrobimy. Prawdopodobnie też z DayZ, jak przysiądziemy, to zrobimy. Także materiały offline dalej będą się pojawiać. Mam nadzieję, że będzie ich po prostu trochę więcej w tym. Wracając jednak, Chained Together z wynikiem trzynastu procent na miejscu trzecim, Kroniki DayZ na miejscu drugim, trzydzieści trzy procent głosów i Ready or Not ponownie najlepsze z wynikiem czterdzieści osiem procent głosów.
I mieliśmy jeszcze kategorię, mm, nic to mam nadzieję nie pominąłem, najlepszy pojedynczy film roku. No i tutaj wiadomo, co wygrało, ale przeczytam. Na miejscu trzecim Golfit, sześć procent. Potem na drugim miejscu E T S dwa, trzydzieści jeden procent. No i Gotuj z Kondachim pięćdziesiąt siedem procent. Trzeba będzie chyba nagrać sequel w takim układzie. Teraz nawet widzicie, tutaj testuję sprzęty i tu właśnie, majstry, jest kolejna kwestia, bo ja bym chciał sobie tu jeździć po okolicy i gadać o rzeczach. Trochę o tym miejscu, które odwiedza, a także trochę o sprawach gamingowych czy muzycznych i tak dalej. No tym, co mnie jara ogólnie. I potrzebuję pomocy w wybraniu nazwy na coś takiego. Na razie po głowie chodzi mi Kondachi Zwiedzachi. Może być Kondachi Polski zwie-, Zwiedzachi. Jak macie jakiś pomysł na nazwę, to to jest dobry moment, żeby mi pomóc, bo jeżeli nie, to zostanę może przy tym Zwiedzaczim, bo z Kondachi to się rymuje w zasadzie każde słowo. Teraz przechodzimy do kolejnej części tegoż vlogaska, czyli moje top dziesięć gier roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Rok ten miał być mesjaszem, jeżeli chodzi o gry, ale większość została przeniesiona na ten aktualny rok, więc wyszło słabo. Muszę też się przyznać do grzechu, jakiego popełniłem, czyli nie zagrania w Wukonga. Także no, teraz jak już będę robić kolejną topkę, to Wukong jakby się nie klasyfikuje, bo on nie, jest, nie, nie będzie grą z aktualnego roku. Także przepadło. W Silent Hilla też nie dałem rady zagrać, więc podejrzewam, że te dwie gry by się pojawiły w tej topce, ale jako że ich nie ograłem, no to nie będę ich umieszczać. Będę umieszczać tylko te gry, w które grałem. No i mili Państwo, top gry dwa tysiące dwudziesty czwarty. Na miejscu dziesiątym... Ależ wieje. Na miejscu dziesiątym umieściłem F jeden Manager dwadzieścia cztery. Nie jest to gra perfekcyjna, na dłuższą metę dla mnie dosyć nudna, ale była lepsza niż dwudziestka trójka. Dała możliwość stworzenia własnego zespołu. Potem był jeszcze jakby taki finalny patch, który na przykład dodał możliwość startowania z alei serwisowej. To było takie trochę pożegnanie, bo mieliśmy ostatnio potwierdzenie, że nie będzie kolejnych, kolejnych odsłon. No, kilka fajnych streamów też udało się przeprowadzić z tego menadżerka, dlatego na dziesiątym miejscu ląduje właśnie F jeden Menago. Na miejscu dziewiątym Black Ops sześć i Black Ops sześć. Kampania mi się podobała, zombie były ok, a multiplayer to jest żenada, moim zdaniem, gdzie w zasadzie największe skupienie jest pod jakieś eventy albo przedmioty kosmetyczne. Ale w to się nie będę zagłębiać, bo nie ma na to w tym momencie warunków, bo pizga i jest mi zimno. Dlatego po prostu zostanę przy tym, że kampania była ok i zombie też były ok, dlatego Black Ops sześć ląduje na miejscu dziewiątym, ale wychodzi na to, że jakoś te kody od Treyarchu lubię mniej.
Na miejscu ósmym dałem grę, której niestety Wam nie przestrumykowałem w żaden sposób i trochę żałuję, ponieważ to byłaby taka fajna, dosyć krótka seria, może na trzy cztery streamy. Alone in the Dark. To jest taka gra w stylu trochę Resident, trochę Dead Space, trzecia osoba, kamera zza pleców, łupanka, jakieś łamigłówki, nawet ciekawa fabuła. Pamiętam to, to walkę z bossem na, na koniec, to była dosyć, dosyć ekscytująca, że tak powiem, i podobały mi się też takie momenty spokojniejsze, kiedy chodziło się po rezydencji, no bo to był, jakby nie patrzeć, to jakby remake pierwszej odsłony te Alone in the Dark. No i ono ląduje na miejscu ósmym, bo była to nawet przyjemna gra. Na miejscu siódmym gierka dosyć małego kalibru, ale zajebista moim zdaniem, Buckshot Roulette. Ruletka z shotgunem. Udało się zagrać też ekipowo, ale niestety z jakiegoś powodu mam problem z dźwiękiem podczas nagrywania i on strasznie trzeszczy, dlatego nie wrzucałem nic niestety. No i ogólnie zajebisty patent, bo no grasz w ruletkę, ale shotgunem przeciwko dealerowi albo przeciwko innym graczom, bo multik został właśnie dodany trochę później i była przy tym tona zabawy. Dlatego na miejscu siódmym i na miejscu szóstym również gierka mniejszego kalibru, którą akurat wyeksploatowałem bardziej niż Buckshota. Chodzi tu mianowicie o Anger Foot, czyli gierkę z, polegającą na kopaniu w drzwi i kopaniu przeciwników i ogólnie posługiwaniu się stopą. Ekscytująca i y, dynamiczna rozgrywka z ciekawą ścieżką dźwiękową i y, ogólnie taką momentami słodką, momentami mniej słodką y, grafiką. Była świnka jako boss, y, było właśnie zbieranie trochę Hotline Miami, bo zamiast, tylko zamiast masek mieliśmy buty, mogliśmy sobie buty wymieniać. Także fajna gra, naprawdę dobrze wspominam z tamtego roku. Na miejscu piątym dałem Frostpunka dwa. Nie jestem jakimś wielkim fanem strategii, ani tym bardziej takiej strategii, gdzie nie ma naparzanki. Ja wolę strategie mm, turowe, gdzie mogę się zastanowić nad swoim postępowaniem. No tutaj we Frostpunku akurat można było spauzować. Ale kampania była dla mnie wyzwaniem, mimo tego, że no na przykład oglądałem, jak Mati grał, to Matiemu szło dużo, dużo lepiej. Dla mnie to było dosyć duże wyzwanie ogarnianie, bo ja multitasking mam kiepski w takich strategiach. Ścieżka dźwiękowa fenomenalna, graficznie też mi się bardzo podobało i na streamach wydaje mi się też było ok, też byliście zadowoleni. I Frostpunk, polski akcent, Frostpunk dwa na miejscu piątym u mnie. Przechodzimy dalej, miejsce czwarte to jest Delta Force. To jest dosyć świeży tytuł i tak się zastanawiałem, czy w ogóle go dawać, ale stwierdziłem, że skoro pojawił się już oficjalnie w grudniu, no to on się zalicza do roku dwa tysiące dwudziestego czwartego i muszę przyznać, że Delta Force godnie zastąpił mi Call of Duty, bo ja w Call of Duty aktualnie nie gram na multi, także Delta Force mi w tym momencie zastępuje i Koda, i Battlefielda i sobie mogę medykować i jestem mega podjarany, podjarany i świetnie mi się tam strzela.
I trochę wygłupiamy się też, fajną serię prowadzimy, polecam, jak ktoś jeszcze nie oglądał. Ma ta gra też tryb tarkowowy, ma dojść kampania, ale ja akurat Tarkowa to tak średnio, a na kampanię po prostu czekam. Jedna z fajniejszych strzelanek w ostatnich latach, powiem szczerze. I to Chińczycy zrobili. W ogóle nie chcę tu zdradzać, ale Azjaci zdominowali ogólnie czołową część tabeli u mnie. Także Delta Force na miejscu czwartym i teraz przechodzimy do podium na miejscu trzecim Like a Dragon Infinite Wealth, czyli Yakuza, którą streamowałem na początku, bo ona wyszła w styczniu, rok temu. I oczywiście było dużo minigierek, fabularnie, fabularnie to nie była najlepsza Yakuza moim zdaniem, ale wielkość tej gry, rozmach tej gry, zawartość tej gry, te wszystkie właśnie aktywności poboczne, trochę inny klimat, bo Hawaje, to wszystko składa się na obraz po prostu gry kompletnej, kompetentnej, która potrafi zająć ponad sto godzin. Była tam nawet cała minigierka poświęcona, minigierka, no gra w grze bardziej niż minigierka, poświęcona rozbudowie kurortu na wyspie. Także y, świetny tytuł i ląduje na miejscu trzecim. Ja tam Yakuzy zawsze polecam, bo wszystkie są dobre. Nawet ta trójka, niech, niech trójka ujdzie też. No. Na miejscu drugim dałem grę, która, którą konsolowcy ograli już dawno, dawno temu. Ghost of Tsushima. Ghost of Tsushima jest y, chyba najładniejszą grą, w jaką grałem w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Piękne krajobrazy. Po prostu w zasadzie w każdym miejscu, jak się zatrzymasz, możesz sobie pstryknąć foteczkę i może być wallpaper na twojego desktopa. Co jeszcze mogę powiedzieć? Świetny system walki. System walki był na tyle fajnie zrealizowany, że nie chciało mi się skradać. Wolałem sobie pochlastać kataną, niż się skradać. A to chyba dobrze świadczy o tym systemie walki, systemie tym poje-, tych pojedynków. Parowanie nawet, jak ja w grach nie paruję. W życiu też. I, i co? I kurwa gówno. Nie wiem, co chciałem powiedzieć. Nagrywanie vlogów nie jest takie łatwe. Tym bardziej, że jest, jest, jest mi zimno. Zimno mi jest i już nie wiem, no już mi się ciężko gada. Nie no, Ghost of Tsushima świetna giera. Yy, tyle mogę powiedzieć. Yy, no, tylko dwa streamki zrobiłem. Żałuję, że tak mało, yy, ale chciałem sobie ją też na spokojnie. Haiku! Haiku tam się robi, czyli jakieś te układa. Tu teraz też mam, wam mogę ułożyć, zrobić wam taką prezentację. Ym, patrzysz sobie na krajobraz, myślisz i, i tworzysz jakieś, jakieś poezję. Ja tutaj teraz też coś dla was wykombinuję. Specjalnie dla was, majstry, z dedykacją. Dzięcioł stuka w drzewo, echo niesie się daleko.
Stary wyszedł po mleko. <laughs> Okej. Pierwsze miejsce, majstry. Pierwsze miejsce będzie kontrowersją na pewno, bo no, co ja mogę dać na pierwsze miejsce? Do grę, którą tak naprawdę niedawno skończyłem. Stalker dwa. Dałem Stalkera dwa, wiedząc o tym doskonale, że to nie jest perfekcyjna gra, ale nie pamiętam, żebym miał w ostatnich latach taką sytuację, gdzie przechodzę jedną grę i po zobaczeniu napisów końcowych od razu zaczynam drugi raz. E, klimat nie do podrobienia, świetna eksploracja, e, no to zona jest, to co ja mogę powiedzieć. Wiem, że mogło być lepiej, wiem, że ta gra mogła być bardziej dopracowana, pewne elementy mogły zostać zmienione albo wywalone, no bo pijawki na początku to był skandal. E, A Life na razie dopiero raczkuje, że tak powiem, w tej grze, ale mimo tego, mimo tych oczywistych niedogodności i yy, niedopracowań, to była gra, która najbardziej mnie wciągnęła w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym i moim zdaniem była też najlepsza. Była też najlepsza, no pokonała te właśnie azjatyckie tytuły ze względu na to, że nie potrafiłem się oderwać od Stalkera dwa. I mam wrażenie, że wam też się podobały streamki. Mimo tego, że pamiętam, jak <laughs> ja miałem taki dziwny błąd, gdzie mi się non-stop te bronie klonowały i pojawiały się w ekwipunku snajperki. Było dużo różnych dziwnych sytuacji, ale no, przeżyliśmy to razem wspólnie i dlatego Stalker dwa jest u mnie na pierwszym miejscu. To jest moja lista, także mogę sobie tutaj nawet dać, nie wiem, The Walking Dead Destinies mogę sobie tutaj dać w topce. Także no, macie pełne prawo się nie zgadzać, że Stalker zasługuje na top spot, ale no, dla mnie nie było konkurencji. Nie mogłem wybrać inaczej, bo to była jedyna gra, w której tak szybko nabiłem ponad sto godzin i do tego, jakbym mógł, to bym przechodził go, go jeszcze raz, trzeci raz. Także yy, no. I zbieranie artefaktów było angażujące i potem przechodzenie kolejny raz i sprawdzanie innych ścieżek też. Strzelańsko było świetnie zrealizowane. Brakuje trochę elementów ze starych odsłon, jak na przykład yy, wolałem kiedyś, jak była minimapka, a nie kompas, jak się P D A wyświetlały, informacje z P D A i tak dalej. To dużo mógłbym wymieniać, ale pizga i muszę kończyć. Także Stalker dwa na miejscu pierwszym. I to by było na tyle, szanowni państwo, panowni szaństwo. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że to się dobrze nagrało, bo tutaj też testowałem sprzęt. Będę dalej go testować. Czekam na propozycje odnośnie nazw, które mógłbym użyć, żeby sobie popodróżować, kondaci zwiedzaczy, może coś jeszcze innego. To tyle, majstry. Cześć!